W dzisiejszym odcinku programu Domy gotowe pod lupą, w którym sprawdzam i oceniam domy prefabrykowane, pokazuję z bliska detale, omawiam przekrój ściany, oceniam dom i jego ofertę. Mówię, ile to wszystko kosztuje. Cześć widzowie, właśnie jadę obejrzeć jeden z interesujących mnie domów szkieletowych prefabrykowanych od firmy Modularen. Projekt to GRAND HOUSE 90. Projekt dla mnie bardzo ciekawy, bo odpowiadający w większości moim potrzebom, a przy okazji bardzo atrakcyjny wizualnie. Pokażę wam ten dom od A do Z, a nawet Z. Przelecimy sobie wspólnie ten domek metr po metrze, żebyście wiedzieli, czego ogólnie można się spodziewać. Zaczniemy od zewnętrza, omówimy środek, absolutnie wszystkie szczegóły techniczne, a na końcu podam wam ceny, konfigurację i moją opinię. Chcę tylko zaznaczyć, że w materiale mówię, co myślę i nikt na to nie miał wpływu. Może na początek kilka liczb, które pomogą nam przy oglądaniu tego domu. Jest to dom parterowy, 90 m2 użytkowych, 114 m2 zabudowy, 3 pokoje, salon, kuchnia i pomieszczenie gospodarcze. Dodatkowo mamy taras. Oglądanie zaczniemy od zewnątrz. Pierwsze, co oczywiście się rzuca w oczy, to elewacja. I to nie byle jaka. Mamy tu termodeskę świerkową w takim kolorze. Po drugiej stronie budynku znajduje się także deska w wersji czarnej, przełamująca prostą bryłę tego domu, co zobaczycie za chwilę. Deseczka nie jest płaska, ma taką fajną fakturę, która nadaje jej ciekawego wyglądu. Ja wam powiem, że elewacja z deski, do tego ułożonej pionowo, to jest coś, co trafia w 100% w mój gust. Także sorry, to jest mój kanał, ja się tu będę zachwycać. Nawet mogę sobie zdjęcie konia wstawić, jak mi się podoba. Patrz. Dobra, już. Oczywiście można zrezygnować z deski na rzecz tynku, o czym jeszcze powiem przy okazji przekroju ściany zewnętrznej, drodzy widzowie. Od przodu wita nas także daszek, który w tym domu jest opcją. Pozwolę sobie nie mówić za każdym razem, co jest w wersji podstawowej tego domu, a co nie. Na końcu filmu podam wam zbiór rzeczy opcjonalnych, które ta konfiguracja domu posiada oraz jej cenę. Myślę, że tak będzie po prostu łatwiej. Z przodu domu znajduje się okno kuchenne, a nad nim mamy też zamontowany pewien fajny mechanizm. I uwaga, nie są to rolety, są to żaluzje. Pokażę wam za chwilę, jak działają w praktyce. Tutaj warto wspomnieć, że ten mechanizm do żaluzji może być całkowicie schowany pod elewacją. Mi akurat to nie przeszkadza, że go widać. Pod oknem akurat w tej wersji widzę, że mamy wypust wody. Dobrze mieć gdzie podłączyć węża ogrodowego, choć nie wiem, czy jest to dla mnie optymalne miejsce. Węża raczej preferuję przeważnie mieć schowanego. Tutaj szybki rzut oka na narożnik. Warto zwrócić uwagę na listwę narożnikową, która moim zdaniem fajnie kończy ścianę i stanowi ładny detal. Możecie też spojrzeć na system orynnowania. Nowoczesne rynny o przekroju kwadratu według mnie tutaj elegancko pasują. Widać tutaj również obróbkę blacharską ściany szczytowej oraz taki mały profil o tu, między dolną a górną częścią elewacji, która chroni drewno na dole właśnie przed laniem się wody z góry.
Elegancko. Za rogiem odsłania się to, co mi się w tych domach bardzo podoba, czyli duże okna, tu akurat HS-y. Przy każdym oknie oczywiście znajdują się żaluzje. Widzę, dzielny operator kamery wyzoomował nam drastycznie komin. To komin od kozy, która będzie stała w salonie. A przy okazji spójrzmy na dach. Mamy tu blachodachówkę i powiem wam, no, wygląda ona naprawdę jak dachówka cementowa, na przykład Kreatona. Bardzo fajne rozwiązanie, które nie dość, że jest tańsze, konstrukcyjnie i materiałowo, to wygląda równie dobrze i moim zdaniem jest mniej problematycznie. Ja jestem za. Jak widzimy, klient również zażyczył sobie taras, który również został wykonany przez firmę. Taras posadowiony jest na słupkach betonowych i trzeba przyznać, że no, jest ich wystarczająco na taki taras. Wszystko to wygląda solidnie. Deski na obramowaniu tarasu zacięte są na 45 stopni i widać tu dbałość o detal. Spoko, przy okazji zobaczcie, tutaj ta czarna deska, o której wspominałem. Też ma ciekawą teksturę. I jeszcze mamy detal na żaluzję. Tutaj powiem wam, że akurat ten montaż tego zewnętrznego boksa tak średnio mi się podoba. Może jednak mógłby być zlicowany z deską? Tak bym wolał. Nie wiem, jakoś mam małą obawę, jak na to patrzę. A tutaj jeszcze chciałem zwrócić uwagę na jedną rzecz. Dla mnie dosyć istotne są detale. No dobra, to jest jakiś głupi, nieistotny przepust na peszel z kablem, ale no słuchajcie, jeśli taka rzecz jest zrobiona porządnie, to ja się zatrzymam i to pochwalę. Jeszcze sobie spójrzmy na wykończony cokół wokół domu. Dobra, to wchodzimy. W końcu przestał biadolić i jest mięsko. Popatrzmy szybko na rozkład. Prawa część domu to część dzienna, lewa prywatna. W tym przypadku dodatkowo łazienka i toaleta stały się jednością. Mamy też trzy spoko wielkości pokoje. To jesteśmy w wiatrołapie. Po prawej stronie miejsce na szafę wnękową. Po lewej pomieszczenie gospodarcze, które generalnie jest dosyć małe. Wstawicie tam praleczkę i zasobnik na wodę i to by było na tyle. Plus to tę wnękę na szafę i ogólnie wiatrołap, bo to wcale nie jest takie oczywiste. Okej, jeszcze mały rzut oka na rozdzielnicę. Jest ogranicznik przepięć, są różnicówki trójfazowe, osobne obwody dla pralki czy indukcji i widzę też przygotowanie pod fotowoltaikę. Generalnie, żeby nie było, elektrykiem nie jestem, ale na pierwszy rzut oka wygląda to dla mnie w porządku. U siebie też mam osprzęt Hagera i nie narzekam. Odpukać 3 razy w niemalowane. W kotłowni mamy też wylot wentylacyjny, ale nie ma na przykład komina dla pieca, bo go tu nie będzie. O ogrzewaniu powiem trochę później w filmie. Następna stacja? Salon. W tym miejscu będzie ściana RTV oraz widać też komin do kozy, która stanie tu później. Mi się takie rozwiązanie podoba i daje fajny klimat w zimę, a przy okazji jest czym dogrzewać.
Tutaj też klienci wrzucili sobie okno HS z kategorii, no, niemałe. Standardowo takiego okna tu nie ma, ale jako że jesteśmy w otoczeniu lasów, w parku krajobrazowym i generalnie żywej duszy tu nie uświadczycie, to czemu nie? Mi się podoba. Salon jest fajnie doświetlony, mi tu tylko brakuje sufitu katedralnego, ale można go dorzucić w opcji. Tak, dziękuję za ten komentarz, kto to będzie mył te okna, już nie musisz go pisać, drogi widzu, dalej. Przy oknach mamy szpaletę wykonaną z podwójnej płyty GKF. Taki drobny detal, który chciałem wam pokazać. Reszta ścian pokryta jest płytami Fermacell. Jak to okno chodzi? W sumie to jeździ, w sumie to sunie. Jednym palcem takie okno możecie otworzyć. Nie trzeba być żadnym podzianem.
To by nic nie dało.
Przecież ja jestem oczywiście. Przy okazji zobaczcie. Żaluzje, o których wspominałem wcześniej, działają w taki sposób. Jest to całkiem szybkie, intuicyjne i responsywne. Czy ja bym sobie takie żaluzje zamontował? Raczej nie, ale ja po prostu nie lubię ani żaluzji, ani rolet, a tym bardziej nie lubię tego czyścić. Nie wypowiem się co do awaryjności, ponieważ nie mam takich danych. Ogólnie fajny bajer. I doszliśmy tym moim ślimaczym tempem do kuchni, gdzie akurat w dniu otwartym mieliśmy podaną ucztę z oferowanych desek elewacyjnych. Ogólnie ta czarna trochę taka przypalona, ale fajnie chrupała. Dobra. Tynki też można zrobić. Spokojnie, kolego, widzę twoją czerwoną buzię. Nie chcesz mieć stodoły w deskach? Możesz mieć z tynkiem. Moim zdaniem te deski wyglądają naprawdę zajebiście. Na żywo jeszcze lepiej niż w kamerze. I tu w kuchni jest jeszcze jedna fajna rzecz. Zobaczcie. Mamy tutaj szczelny oraz ciepły montaż. Dodatkowo pod oknem mamy tak zwaną ciepłą podwalinę podokienną lub ciepły parapet. Jest to XPS, na którym stawiane jest okno, dzięki czemu usuwamy mostki termiczne przy montażu. Bardzo fajne rozwiązanie. Dobra, idźmy dalej. Taki mały tour części mieszkalnej. Dla skali zatrudniłem wielu bardzo drogich statystów, żebyście mogli zobaczyć, jak duże są te trzy pokoje oraz łazienka. Jakby co, tak, płytę Fermacell, która jest na ścianach, można stosować w pomieszczeniach mokrych. Hej, sorki, że przeszkadzam w materiale, ale zrobienie takiego filmu to naprawdę masa pracy i bardzo byłoby mi miło, gdybym otrzymał od ciebie, drogi widzu, subskrypcję. Bardzo by mi to pomogło rozwinąć kanał i robić dla was jeszcze dłuższe i ciekawsze materiały. Master bedroom ma takie okno otwierane uchylnie. Nie jest to HS. Tutaj macie namiar też na producenta tych okien. Warto też dodać, że tutaj pokazuję wam okna aluminiowe, bo takie zażyczyli sobie klienci, co oczywiście wiąże się z dopłatą. Standard to plastiki. Wracamy do salonu, bo tam mamy pokazany przekrój ściany zewnętrznej, czyli ultra ważną rzecz. Przedstawia się to następująco. Podaję od zewnątrz. Deska elewacyjna, ruszt wentylacyjny, membrana wiatroizolacyjna Tyvek, płyta STEICO 6 cm, Konstrukcja. Ciężki szkielet niemiecki 60 na 160 z wełną Rockwool w środku. Paroizolacja w postaci membrany STEICO, płyta MFP usztywniająca konstrukcję, ruszt instalacyjny z 5 cm wełny i na to wszystko płyta Fermacell. Ja ten przekrój ścian uważam za jeden z najlepszych aktualnie stosowanych przez producentów przekrojów. Mamy tutaj zachowaną otwartość dyfuzyjną ściany po stronie zewnętrznej i dobrą paroizolację po stronie wewnętrznej. Dodatkowo na plus ruszt instalacyjny w środku, dzięki czemu ładnie nam się chowają puszki elektryczne, rury od wody i przewody. Nie musimy dziurawić paroizolacji, która jest najważniejsza w domu szkieletowym. Płyta STEICO z zewnątrz zamyka nam też mostki termiczne i jakbyście chcieli tynk, to się go kładzie od razu na nią. Najpierw klej, siatka i potem tynk, żeby nie było. Na temat tego przekroju oraz innych, które uważam za godne polecenia, na kanale na pewno powstanie film. Piszcie w komentarzach hashtag dawaj przekroje, jeśli to Was interesuje. Co do tej ściany, ma ona współczynnik U 0,135, czyli w skrócie bardzo, bardzo dobrze. Znaczy to tyle, że ta ściana tego ciepła za wiele na zewnątrz nie oddaje. Jest to wynik wiele niższy niż aktualne normy z warunków technicznych 2021, wynoszące 0,2. Współczynnik U dla stolarki i drzwi oczywiście również te normy spełnia, ale już nie ma wartości tak spektakularnie poniżej norm. Możecie też tutaj zobaczyć, no ja mogłem nawet podotykać, <laughs> jak wygląda wełna drzewna od STEICO, której możemy użyć zamiast wełny mineralnej jako izolacja. Ma ona porównywalne parametry izolacyjne, ale troszkę lepszą akumulacyjność cieplną. Fajna rzecz. A skoro mowa o ocieplaniu, to co ze stropem? Jest to dom parterowy z nieużytkowym poddaszem i dach tutaj ocieplony nie jest, bo nie ma za bardzo sensu tego robić i ja się z tym zgadzam. Sam strop ocieplony jest wdmuchiwanymi włóknami drzewnymi STEICO Cell. To jest fajne rozwiązanie, bo w stropie mamy sporo elementów, wokół których nie chce się nikomu wycinać wełny. A tu cyk, dmuchawa i mamy ocieplone. Jeszcze mały disclaimer dla wszystkich malkontentów, którzy zaraz napiszą, że to całe drewniane dobro się pali jak grill w majóweczkę. No nie pali się. Piszcie sobie w neta test palności STEICO. O, tutaj jeszcze pokazuję, ile mam pary w łapach, podnosząc kawałek Fermacella, porównując go do zwykłej płyty GK. I uwierzcie mi, Fermacell jest ciężki okrutnie. Na sam jego widok strzela mi coś w krzyżu. Ale za to płyta Fermacell skutecznie zastępuje podwójne płytowanie karton gipsem, ma lepszą akustykę i nośność. Można jej używać w łazienkach, jak już wspominałem. Jedyną jej wadą jest cena i rachunki z NFZ-u za naprawę pleców przy noszeniu. W sumie producent to na hali składa, to nosić tego nie musi. Tu macie zbliżenie na ścianę. Widać te włókna. W przekroju warto jeszcze zwrócić uwagę na kratkę aluminiową przeciwko wszelkiej zwierzynie lubiącej wbijać pod elewację w przestrzeń wentylowaną. Ona ma temu zapobiegać. Dobra, next stop. Paroizolacja i wiatroizolacja. Tutaj sobie ładnie głaszczę paroizolację i ona naprawdę jest nie do przedziurawienia przypadkowo.
Czuć, że jest to porządna membrana. A co do wiatroizolacji, no to taki papierek. Porównałbym go do papieru śniadaniowego w strukturze. Ogólnie na płytę STEICO tego kłaść nie trzeba, ale macie podwójne zabezpieczenie. Tak na wszelki wypadek. Plus Tyvek to standard wiatroizolacji w Stanach. Szybko o ścianach wewnętrznych. Nie są one jakieś super pokaźne, jeśli chodzi o przekrój, ale są wystarczające. No i słowo o ogrzewaniu. W każdym pokoju jest termostat, taki jak tu widzicie. Finalnie oczywiście nie będzie wystawać ze ściany i sprężynować na kablu, jak ten konik na placu zabaw. W całej chacie jest ogrzewanie podłogowe z użyciem mat grzewczych na podczerwień. Wyglądają one tak o. Jak to się sprawdza w praktyce? No, dokładnie wam nie powiem, bo chciałbym to porządnie przetestować. Jak chcecie taki odcinek, proszę o informację w postaci hashtaga testuj podczerwień w komentarzu. A skoro mowa o podłodze, no to na płycie fundamentowej leży tu 12 centów styropianu oraz 6 centów wylewki. Myślę, że to zdecydowanie wystarczająco, ponieważ mamy tu 20-centymetrową płytę fundamentową izolowaną XPS-em 300 o grubości 10 cm. Mi się taki setup podoba. A to jeszcze coś, co mnie zaskoczyło. Zobaczcie, jak duży jest strych w tym domu. Myślę, że spokojnie teściową można tam położyć, jak przyjedzie na święta. Raczej się zmieści. Będąc w środku domu nie odczułem jakichś problemów z akustyką, a przypominam, że tam nie było nawet drzwi. Firma przeprowadzała też test blower door, gdzie otrzymali wynik poniżej 90, czyli dobry. Standard budownictwa energooszczędnego. No i dobrnęliśmy do momentu, na który wszyscy czekają, czyli na hajs. Dla tych z Was, którzy już jakieś domy widzieli lub szukają czegoś dla siebie już dłużej, raczej zaskoczeniem nie będzie, że tutaj tanio nie jest. Powiem tak, uważam, że jakość tutaj jest jedną z wyższych, jakie widziałem na rynku. Chodzi mi zarówno o dobór materiałów, jak i wykończenie. To ile taki dom standardowo kosztuje? To jest katalog Modularen. GRAND House 90 w standardzie deweloperskim to koszt minimum 435 tysięcy złotych netto. Od razu doliczcie płytę fundamentową za 78 tysięcy, około 25 tysięcy złotych za transport i 12,5 tysiąca za papierologię projektową. Więc ten koszt początkowy to tak naprawdę 550 tysięcy złotych netto. To ile za taką konfigurację, jak Wam pokazuję? Wymiana okien na aluminiowe, około 20 tysięcy. Taras z fundamentem 32. Daszek przed wyjściem 8,7 tysiąca. Dam rolety, bo nie wiem, ile wyszło za te żaluzje, 16 tysięcy. I na to wszystko wielkie okno HST. Tak z 10 koła dopłaty powiedzmy.
Więc ogólnie mówimy tutaj o 86 tysiącach złotych w opcjach, czyli jakieś 630 tysięcy złotych netto, 8% VAT, czyli 680 tysięcy złotych stan deweloperski brutto. Jak chcecie, to tutaj macie jeszcze inne opcje zawarte w katalogu, a stronę Modularen załączam w opisie z linkiem do tego konkretnego domu. Ten dom, co raczej oczywiste, trzeba jeszcze wykończyć. Firma też może to zrobić dla Was, ale nie znam szczegółów. Okej, ale to jest dom prefabrykowany, tak? To ile w takim razie trwa to wszystko? Firma mówi, że większość inwestycji realizuje w czasie około 6 miesięcy, czasami do 9 przy trudniejszym projekcie. Ale uwaga, jest to czas realizacji od momentu uzyskania pozwolenia na budowę. Pomimo, że samo stawianie prefabrykatów to 2-3 dni. Pamiętajcie, że współpraca z projektantem oraz oczekiwanie na urząd również swoje trwa. Dlatego uważam, że warto przyjąć te 9 miesięcy jako w miarę rozsądny czas oczekiwania na swój nowy dom. To tak podsumowując już ten film, co ja o tym sądzę? Moja opinia jest taka. Ma dwie części, techniczną i powiedzmy cenowo-czasowo-ogólną. Nawet jakbym chciał się przyczepić do czegoś, to kurde, no nie za bardzo mam do czego. Co myślę, że pokazałem w filmie. Praktycznie wszystkie rozwiązania techniczne mi tutaj odpowiadają. A jakby mi się coś nie podobało, na przykład ogrzewanie pod czerwienią, to sobie mogę zmienić to ogrzewanie na wodne. Nie ma problemu. I to nie jest tak, że ja tu wychwalam firmę czy coś, po prostu uważam, że ten dom jest naprawdę spoko i wykonany z dbałością o jakość, zarówno materiałów, jak i wykończenia. To, co mi się nie podobało, pokazałem w trakcie filmu, ale nie są to jakieś totalnie zaporowe tematy, tylko w sumie popierdółki. No to jak to wypada całościowo? Czy jest taniej od domu tradycyjnego? Nie. Czy jest szybciej od domu tradycyjnego? Raczej tak. Czy jest bardziej komfortowo budować za pomocą jednej ekipy? Tak. Czy dom szkieletowy jest lepszy od murowanego? Ja się w nim czułem jak w każdym innym domu i wiele takich domów odwiedziłem i naprawdę nie ma różnicy. Nie słychać pierdnięcia z drugiej strony domu, tak jak niektórzy myślą. Te domy po prostu są różne. Szkieletówka ma swoje wady i zalety, tak samo jak murowany. Ogólnie uważam, że za ten poziom jakości i absolutną bezobsługowość takiej budowy to jest to uczciwa oferta. Raczej w górnym rejestrze cenowym na rynku niż w dolnym i to jest ok. Rozumiem to. Ostatecznie i tak musicie ocenić sami, bo moje potrzeby reprezentują pewnie, nie wiem, 0,1 promila widzów, którzy to zobaczą. Jeśli podobał Ci się materiał, kochany widzu, i chciałbyś zobaczyć więcej takich materiałów, które pomogą Ci wybrać Twój wymarzony dom, zostaw subskrypcję i komentarz lub daj lajka. To dla mnie naprawdę wiele znaczy. I na koniec filmu jeszcze wielkie podziękowania dla pana Mariusza, prezesa Modularen, za rozbudowane i wyczerpujące odpowiedzi na wszelkie moje pytania odnośnie domu oraz procesu budowy. Dzięki panu oraz fajnej organizacji tego dnia udało mi się naprawdę miło spędzić czas i wiele dowiedzieć. A was, drodzy widzowie, zapraszam na następne materiały, zarówno edukacyjne, jak i pokazy innych domów.